Czy wierzysz w moc gwiazd? Czy wierzysz, że te małe migoczące punkty dają nam siłę? Czy wiesz, że to one prowadzą drogą, która jest zapisana od wieków? Czy czujesz się lepiej, kiedy patrzysz na granatowe niebo pokryte tymi setkami jasnych punktów? Czy to właśnie noc jest twoim przyjacielem? Wierzę, że w gwiazdach jest zapisana droga, którą muszę przejść, aby uwolnić swoją przeszłość od bólu. Od pokoleń rządzili mężczyźni, traktując nas, kobiety, jak zabawki, chwilowe uciechy, przyjemności oraz abyśmy rodziły kolejnych męskich potomków. Dziś wzywam wszystkie żyjące stworzenia na ziemi płci żeńskiej, aby urosły w siłę i pomogły pomścić niedolę, w której kiedyś żyłyśmy, w której żyła moja rodzina. Gwiazdy pokazują mi, że już czas, a ja spełnię obietnicę daną sobie samej, aby połączyć siły i pomścić okrutny los kobiet.